Nie ma dzisiaj kolacji?
Nie, chciałeś herbatę.
No chciałem. I wiesz, jaki jestem?
Co?
Jestem kurwa w miarę zadowolony.
Bo?
Bo wiesz, w życiu nie można mieć wszystkiego, nie?
No.
Ale ja mam przynajmniej ciebie. I inni ciebie nie mają. No.
No widzisz?
Czy jesteś najlepsza? No nie. Ale jesteś. Tak się, o, o politykach się tak mówi. Mierny, ale wierny. Jakbyście widzieli jej twarz. <laughs> Ja pierdolę, jak się wkurwiła śmiesznie.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadow box.
Tak nic nie powiedziała, nie? W ten sposób nie załatwisz kolacji? Kurwa, ale może mi dziesięć złotych wyślecie. Pokaż. Tak, to ty. Mega podniecające. No. To też jest takie, taka, taka miła odskocznia, nie? A nie y, ten, zapach pachy. No. No. I koniec końców. Ani nie dostałem dychy, kurwa, ani nie dostanę kolacji. Przekalkulowałem, nie?